Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER.PL, jesteśmy na RPG i właśnie przybyłem na opuszczoną ziemię walczyć z Diablo. Diablo już przywołałem, ale nie włączyło mi się nagrywanie, więc zaczynam od tego momentu. Przybył tutaj też Kacper, który stara mi się pomóc. No cóż, no rozwalmy Diablo do końca. Jeden jest problem, ja nie mam miksturek. Kurde, przyszedłem tu bez miksturek, zostały mi tylko 3. No i już nawet nie wracałem po nie, nie mam zwoi, więc nagrywam od tego miejsca. No niestety jestem troszeczkę mało zaopatrzony, słabo zaopatrzony, ale mam nadzieję, że to się uda. Diablo, jak widzicie, ma większość jeszcze życia. O kurczę, aktywną. Aj, chyba przeżyję. Okej, przeżyłem. Będę musiał jakby żarciem uzupełniać sobie to życie. Okej, kawałek się odsunę. I niech to się regeneruje. Nam jest potrzebny, co prawda, emerald, bo ja chciałbym zakupić już sobie tą trzecią różdżkę. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku błogosławieństwa, tutaj byłem w ostatnim odcinku również. Robiłem Diablo, ale nie wypadł nam róg Diablo. Być może dzisiaj się uda. Oby, oby, oby. Mam mega nadzieję, bo nie mam szczerze mówiąc już zwoi, więc to jest ostatnia szansa, jaką dzisiaj podejmę. Ostatni odcinek nam niestety nie wyszedł pod tym względem. Oby, oby wyrzucił. Nie mus, tylko przepraszam was, róg. Róg Diablo. O, goni, goni. Spowolnię go. A fuck. Albo dobra, nie piję. Za mało mam tej regeneracji. No, się zbugował troszeczkę w blokach. I dobrze, dobrze. A, pomocy! Mało HP. Dzisiaj już o dziwo nie spamujecie mnie, chociaż naprawdę proszę was, pamiętajcie o tym, że jest forum i napiszcie tam o swoich problemach, ponieważ... O kurczę, ponieważ ja naprawdę... O, już ktoś znowu banan, dostałem bana za reklamę na YouTube, nie wiedziałem, że można, no ktoś cię zbamował, jak spamowałeś, to dostałeś bana, jakbyś tam pewnie dyskretnie się raz zareklamował, to by ci ktoś darował, no ale jak spamowałeś jak głupi, to mnie to nie dziwi, szczerze mówiąc chyba nawet kojarzę twoją osobę, bo widziałem jakiegoś spamera, ale ode mnie bana nie dostałeś, to jakiś moderator zareagował pierwszy. Dobra, wracając do tematu, bardzo was proszę, piszcie te problemy, jeśli jakiekolwiek znajdujecie, czy macie jakiekolwiek pytania na forum, ponieważ ja nie będę odpowiadał na wszystkie pytania, tych pytań jest tutaj zawsze niezwykle dużo. No widzę, że temu się tak chce z dystansu próbować go pokonać, ale tych strzał to służy chyba z 400 taki. Ja już wolę podejść, solidnie go mu przywalić z miecza, który uderza 6 razy mocniej niż te jego strzały.
A, jak zauważyliście, czasem mózgi wypadają tutaj, ale te mózgi nic nie są warte, nawet nie musicie ich zbierać, ani szkoda miejsca. To tak jakby ktoś był zaciekawiony i pytał. Dobra, trzeba się najeść. I w sumie naładujemy powoli sobie ten demoniczny rubin. O fuck, za dużo. No, trzeba wiać, bo ja już mam tylko jeden zwój tutaj na powrót, ale nie mam już też na przywołanie Diablo. Musi nam wypaść coś z niego. No musi. Ja co prawda potrzebuję emeraldy, żeby kupić tą różdżkę, no ale jeśli będę mieć tego diaksa, to może ktoś się wymieni, może jakiegoś deala uhandluję fajnego. Zobaczymy, zobaczymy. Fuck, fuck! Uff, uff, uff. No, jest tam ziomeczek. Lej go! Tu masz spowolnienie. O, przywołuję. Już się boję troszeczkę go uderzać, bo jak mnie podrzuci, to mogę z tego już nie wyjść. O, fuck, fuck. I nie wyjdę z tego! Jest! O, ale fart. No, to było na farcie. Dobra, i wracamy do Diablo. Ile on tam ma HP? O, malutko, 180. 150, dobra. O, i dalej przywołuję armię. Dobra, dobijamy go, nie ma co czekać. Fuck. Dropło? Nie dropło? Jest kamień! Jest, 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 jest! Kurde, zabrał mi, ale chyba mi odda, nie? Dobra, najpierw sobie podobijam, a później liczę, że mi odda. No jakby mi nie oddał, no to trudno, to bym mu nic nie zrobił, ale po prostu byłbym pierwszy raz mniej ufny dla graczy, ponieważ wierzę, że raczej gracze nie staraliby mnie się oszukać.
No ej, mój róg! <laughs> Nie, no, oddał, dzięki. No ale dobra, no jakoś tam pomogłeś, nie chciałem tej pomocy od ciebie, ale coś bym ci mógł podarować, ale nie wiem za bardzo, co ci mogę dać. No dam ci krew Drakuli, mam jedną sztukę, co prawda, ale weź sobie. Kiedyś ona będzie coś warta. Jeszcze nie można z nią nic zrobić, ale dzięki. Dobra, Warp Tyrael. Nie, co mi oddajesz, nie chcesz? No jak gardzisz, to dobra, to nie. Warp Tyrael. Ale to był prezent. Nie piszę na czacie, bo zaraz się zacznie spam totalny. Dobra, mamy Tyraela, więc możemy podjąć questa po raz kolejny. Mimo że go wykonałem, można go zrobić po raz drugi, po raz trzeci. Można go robić co 24 godziny. No i mam mu przynieść róg i tak dalej, i tak dalej, więc już mu daję te wszystkie trzy przedmioty. Gdzie mam ostatnie pozostałe dwa, tu mamy oko. Dobra, najpierw chciał róg, czyli właśnie to, co teraz zdobyliśmy. Teraz chcę oko, czyli to. I teraz kamień, masz to. Przychodzę, porozmawiam. Pyk! I dostaliśmy gwieździsty diament, fuck yeah. No, to mamy już gwieździsty rubin i gwieździsty diament, ale co prawda my potrzebujemy gwieździsty emerald. Takie mamy tylko 7. To wiecie co? Teraz sobie sprawdzimy czat. Dobra, ja sobie tu jeszcze wyłączę. Znaczy czat, oferty. Poszukamy, czy może ktoś coś sprzedaje. Szukaj. I wpiszemy emerald. O, i co my tu mamy? O, skrzynka? Patrzcie, ktoś sprzedaje nawet rzadką skrzynkę. Spoko, spoko. W niej wypada emerald, dlatego się tutaj pojawia. Co szukamy? O kurczę, jakie ceny. Szukamy jakby najwyższopoziomowych emeraldów, jakie są dostępne na handlu. Pierwszy, pierwszy, tu jakiś czwarty. Ciągle nisko. Niziuteńko. O, o, o! Jest. Siódmy poziom. No kurczę, szkoda, że nie ósmy, bo potrzebujemy ósmy, ale jest jedna sztuka. Dobra, to jest sześcienny emerald. Spytamy graczy. Wiecie co? Spytamy graczy. Ma ktoś na sprzedaż siódmy poziom emeralda? Zobaczymy, może ktoś da najlepszą cenę, bo to też warto spytać. Nie musicie... O, ja, wszyscy. Jeśli tak, to za ile? To będzie prościej spytać, bo jak będę słyszał ja, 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 albo ile dasz, to będzie słabo. O, 2K, no to... Nie chcę... Kurde, to jest takie głupie, że wy mi sprzedajecie praktycznie za darmo te kamienie. No dajcie jakąś rozsądną cenę. Jeśli ma ktoś jakiś kamień na siódmym poziomie na sprzedaż, niech wystawi go, nie kamień, tylko jakiś I nie jakiś, tylko jeśli ktoś ma emerald na 7. poziomie, na sprzedaż niech wystawi go na oferty, a na pewno kupię. O, i to będzie uczciwy, bo wtedy nie będzie ktoś zaniżał ceny tylko po to, żebym ja kupił, bo znając życie, ktoś kupi to szybciej <laughs> przede mną i jeszcze by zarobił. A mogę bla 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 bla. No. Jeden tam jest, kurczę, no trudno, będę musiał bardzo dużo wybrać. Trochę szkoda, bo chciałem już nagrać wam też odcinek osobny z otwierania case'ów, czyli tutaj właśnie ze skrzynek, bo już mam ponad 300 tysięcy, zobaczcie, balans. I stać mnie, nie? Bo 27 bym musiał wydać, 270 bym musiał wydać, coś by mi zostało, ale teraz jak kupię, kurczę, te emeraldy, to troszeczkę będę mieć mniej tej kasy. No ale trudno, ja mam szósty, nie, szósty mnie nie interesuje. Zobaczmy, oferty. I teraz szukanie. Emerald. O, jest, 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 jest. 25 tysięcy? Bardzo dobra cena, biorę. Ten już jest za droższy, za 50, ale też wezmę, bo jest znacznie tańszy niż tamten. Zobaczmy. No i szczerze mówiąc, ktoś jest głupi, jeśli sprzedał mi taniej, bo mógł to zarobić. <laughs> Ale dobrze, kupię tego też za 50, jest okej. Jest okej, mam 7, dobra. Kupione. Dziękuję. Czyli za 75 tysięcy dostaliśmy i powinienem mieć 7 ich teraz. What the fuck, co ja kupiłem? Aj, dobra, mam na poczcie to, a ja już się wystraszyłem. Pamiętajcie, na poczcie nigdy nie trzymajcie wszystkich swoich przedmiotów. Zawsze je starajcie się zbierać i wkładać sobie do inwentory, nie? Bo to nie jest to tak. Boże, czemu tutaj tak dziwnie jest to ten opisany? Jakoś mi się zbugował na tej poczcie. A nigdy tak nie miałem. Co się stało? Poczta. A, tu jest. Kliknij, aby odebrać. Klik. A, bo to jakoś mi się źle kliknęło. To teraz właśnie on dopiero doszedł. O, i teraz się naprawił. A, 7. No dobrze, dobrze, wszystko działa. Tylko to na sekundkę taki bug był. Dobra. I co? Znawca różdżek prawym? A nie, znawca różdżek nie. Teraz warp, portale, VIP. Musiałem ich mieć 7, bo tutaj jak ma się VIP-a, to można sobie wymienić 7 na jednego o poziom wyższy, czyli sobie zmienię na gwieździsty. Dobra, spam już się zaczyna, wyłączamy expa. Znawca emeraldów i szukam 7. poziom. To jest ten. Dajemy 7. Zgadza się i bierzemy. Super. To mam 3 klejnoty na 8. poziomie już bardzo wysoko i bardzo cenne. I warp Tyrael. Ok, znawca różdżek.
I kupujemy najdroższą z różdżek, czyli właśnie tą różdżkę błogosławieństwa. Jeden emeraldzik na 8. poziomie i jeden rubin też na 8. Gdzie jest poziomie? Tak jest. Wspaniale, mamy ją. Pyk! O tak. Klikamy prawym. Kurczę, w końcu, w końcu mam tą różdżkę. Teraz naprawdę jedyne, co nam brakuje do szczęścia, to jest no, wzmocniony tyrael, ale to na pewno jeszcze daleka przyszłość przed nami. No i co? I możemy użyć sobie tej różdżki. Patrzcie, pyk. Epickie, epickie i mega wydajne. Zobaczcie, samą regenerację mam, wszystkie życie mi się regeneruje. Ja można używać co 2 minutki, ale ona niewątpliwie jest no, mega wydajna. Ona nieraz wam uratuje życie, ona was zregeneruje, was wyleczy, oczyści ze złych statusów, naje was, nie będziecie głodni. Mało tego, to nie zadziała tylko na was, tylko na waszych kumpli. Jak będziecie mieć na anihilatorze tą różdżkę czy coś, użyjecie ją, to ona wszystkim pomoże. Świetna sprawa, świetna sprawa, mega droga różdżka, mega cenna różdżka, no i niewątpliwie nie w jednej sytuacji się przyda. Ja jeszcze dobiję sobie level, skoro już zrobiliśmy ten odcinek, ile nam do tego levela bije? Wiem, że niewiele, no grosze. To pójdziemy sobie na warp portale i na ekspowisko 55, czyli już to najwyższe, jakie mam teraz dostępne. I postaramy się zabić jedną, dwie, kilka magm, tak żeby ten level dobić, a może z magmy nam wypadną chociaż jakby fragmenty magmy. W niedalekiej przyszłości też polepszy się drop z magmy, ponieważ w tym momencie on jest taki przeciętny, ale już wkrótce będzie zwiększony. Bo ja wiem, że jest trudno. Ja wiem, że jest trudno tutaj zdobyć te magmy i tak samo na czarodziejach, na tym jeszcze wyższym ekspowisku jest trudno zdobyć te przedmioty tutaj, magiczne esencje. One tylko leczą są z czarodziei na 60 poziomie. Czyli z tych magów wojennych. O i zaraz chyba padnę sobie. Dobra, a mamy jakiś rubin leczący? Nic nie mamy do leczenia. A fuck. Ktoś mi dał co? Alpejski śnieg chyba, bo nie miałem go wcześniej. Dobra, tu mamy tego ożywionego. Kurczę, nawet nie wiem, czy go lać teraz. No zgłupiałem. Wypadł mi tutaj czarodzieju niedobry ty. No, trochę energii. Pyk. Dobra, ty chodź ze mną, chodź za mną, tam, tam, tam. Chodź. Ty dobrze, że nie atakujesz żadnymi innymi atakami. On dopiero atakuje, kiedy go się atakuje, to on przywołuje sobie tą armię. Ale tak to jest niegroźne. Jakiś plan muszę na niego tutaj wymyślić. Co by z tobą zrobić, mistrzu? Nic do tego leczenia nie mam. Jedną miksturkę. Ale tu mam tych dużo. O, ja będę musiał sobie pokupywać miksturek. O, i tak zrobię, tak zrobię. To wiecie co? Zrobimy warp portale najpierw. I kupimy sobie trochę mikstur. No jak widzieliście, już byłem na wyczerpaniu, a Mięso, rubinowe potki. Jakie tam mam? Rubiny, tak. Klikamy prawym. I piąty poziom. Piąty poziom. To są te. Pyk. No ja sobie wezmę, nie wiem, 3. Może zrobię inaczej. Tutaj włożę sobie tak z tych diamentów, nie wiem, z połowę tego. O, i teraz wezmę komplet. O, dobra, tyle mi się zmieści, więcej nie da rady. I teraz bym je musiał połączyć ile się da. Dobra, jedną potkę wyrzucę, bo już nie ma miejsca. Dobra, i z takim sprzętem po prostu polecimy. Tam back będzie szybciej. Na tą ożywioną magmę. I lecimy z koksem. Ona przy... No, za chwilę w sumie już. Już powinna powoli przywoływać sobie potwory. Ojej, ma użycie. O, fuck! Z dwóch stron to niezłe combo. W kanapkę nas wzięli. Tutaj też warto przyjść z sojusznikiem. Nie ma to tamto, jednak jest znacznie, znacznie łatwiej przyjść z kimś. One są obie obite? Nie, tylko ta jedna. Jak to rozwiązać? No chodź. O, już mamy armię. Ci są troszeczkę szybsi niż ci od Diablo, tak mi się wydaje. No, wolę na dystans, nie muszę podchodzić, nie dostanę więcej tej trucizny nieszczęsnej. Ty. A, to ci są najgorsi, szczerze mówiąc. Chyba najbardziej... Sługa Diablo, o! Dobra, to wiecie co? No nic, wyregeneruję się. Szybciutko. Tak, żeby jak najszybciej tego ognistego pokonać i pójdziemy sobie jeszcze na... Dobić level na sługę Diablo. Skoro już atakują, to czemu nie? O, fuck. Dobra, trzeba zwiewać, zwiewać, zwiewać. No chodź, magma. A tamtych zostawimy, niech te resztki sobie tam zostaną.
No czarodzieje nieszczęsne, kurde, dead. Szybko, szybko, póki jeszcze nie ma ataku. No jak widzicie, z bliska jest znacznie trudniej z tymi czarodziejami, jednak warto tą różdżkę, wolniej się zabija tą różdżką, bo ona ma ograniczoną energię, ale jest bezpiecznie, bo nikt nas nie zatruje, nikt nas nie zaatakuje. Różnicę dopiero zobaczycie na 60 levelu, kiedy naprawdę ci magowie są mega potężni. Gdzie ta nasza magma? Ona wróciła chyba na swoje spawnowisko, czy gdzieś tam. Gdzie ona poszła? A, ile tej trucizny? Sekunda jeszcze, dobra. Ktoś był chyba, bo troszeczkę dużo potworów. Ten ma 300, to chyba nie jest mój. A, jeszcze dedzik. Muszę kogoś dobić, muszę chociaż jednego. O Boż. Nie wiem, gdzie jest ta moja magma. Ta moja magma była praktycznie zabita. Ta ma połowę życia, więc nie wiem, gdzie się mi teleportowała. Tutaj ja muszę kiedyś przyjść na taki spokojny, spokojny, ze sprzętem, z miksturkami, ale z kumplem jeszcze, żebyśmy tak w dwójkę. O, tamta jest chyba ta słabsza. No ma 200 HP. Kurde, mało ma. 66. Dobra, specjalnie w sumie już chciałem paść, żeby jak najszybciej się tutaj dostać z pełnym życiem. Oczywiście można się bawić, ale chciałbym jeszcze zdążyć na tego Diablo. O 19. O, dobra, dawać jeszcze. Fuck, jeszcze kurczę na sam koniec miał tak mało życia. Przywołał sobie armię. No chodźcie, chodźcie. Okej, ostatni powrót i teraz już dobijamy. Gdzie ta magma? Tu jest. O, emeraldzik. Dawać emeraldzika. I na tym kończymy spotkanie. Jaki to emerald wypadł? Był warty tego? Nie, był wart trzeci poziom słabiutko. Warp. Gdzie to na event jest? No szczerze mówiąc nie wiem. Twierdza? Nie, warp. Twierdza? Nie. Warp event? Też kurczę, nie? Czyżby już się skończył? Nie, co tam pisało wcześniej? Kurczę, już mi zniknęło na czacie. Sługa Diablo atakował. Sługa Diablo, gdzie on atakuje? Na Warp Event chyba. No to nie wiem, może już się spóźniliśmy. Zbugowałem się na evencie. TP, Bartek.
Gdzie jesteś? O, no to już się zamknęła brama. A, faktycznie się zbugowałeś. Nie wiem, jak tu wszedłeś, mistrzu, w ogóle. A... Jakiś tam jest gracz TP, Wolf. Pomogę mu, TP, TP, back. Okej, masz pomoc. A my co? No tutaj się event skończył? A nie, jest jeszcze boss. O fuck. Dużo życia ma. Koniec jest bliski, połamie twoje kości i zakopie pod ziemią. No, grozi, grozi. Nie strasz, nie strasz, bo się... Lecimy. W niego wchodzą nieziemskie uderzenia. Sami zobaczcie, popatrzcie, uderzacie go, on dostaje dwa razy więcej niż wasz miecz bije. Popatrzcie, po 100 go bije. Ej, nie jest tak trudno. Oj, fuck, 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 trzeba zwiewać. Nie możecie dać się uderzyć, kiedy on skacze i jesteście blisko. O, zwiewamy. Oj, dostałem. Ale bez tragedii. Fuck, fuck, fuck. Tam jeszcze kto biegnie. Aj, event się zakończył, nie zdążyliśmy go zabić, tak? Komnata dużo została zamknięta. Oj, niestety. Mieliśmy 5 minut na pokonanie jego, no nie daliśmy rady. Ale to jest spoko, spoko. Generalnie jak idzie lepszy team, to zawsze on ginie, ale jak widać tym razem nie udało się. No szkoda. No i cóż, ja na tym odcinku już zdobyłem tą różdżkę, czyli to, na czym nam zależało. Pokonaliśmy Diablo, pokonaliśmy kilka potworków. Pyk. O tak, no to ta regeneracja, pobłogosławiłeś to miejsce, jest po prostu niezastąpiona. Nie chcę żadnych przedmiotów. Trzymaj, nie chcę żadnych smoczych dźwigni. Chyba że chciał iść ze mną na questa, no ale to już nie na tym odcinku. Dzięki serdecznie za obejrzenie go. Mam nadzieję, że wam ta różdżka się spodoba. Myślę, że w następnych odcinkach, w następnych, najbliższych odcinkach będę wam ją prezentował. I cóż, już niedaleko, ile mam kasy jeszcze? Balans? Tak, starczy nam na skrzyneczki, więc już niedaleko, w niedalekiej bardzo przyszłości kolejny opening case'ów, w których to wy będziecie mieli szansę coś zdobyć. No i cóż, na chwilę obecną już z wami się żegnam. Dzięki serdecznie, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam i do zobaczenia na serwerze RPG. Cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!